Bramy więzienne za mną, prawo moralne we mnie. Kamratki i kamraci. Żyjemy w roku wyborów parlamentarnych, a więc co do prawdy. Wróg będzie robił wszystko, abyśmy nie mogli wdrożyć prawdy w rzeczywistość. Ale nie mamy wyboru, bo jeśli nie będziemy mówili prawdy, więcej, zakazanej prawdy, klasyfikowanej jako mowa nienawiści, to tak jakbyśmy popełnili samobójstwo ku radości naszych wrogów. Wrogowie kreują rzeczywistość tylko we własnym interesie i tylko dla własnej korzyści we wszystkich aspektach. Im zawsze jest dobrze, oni zawsze są arbitrami elegancji, to oni kreowani są na autorytety, nawet autorytety moralne. A na nas są zakładane pułapki. I to wrogowie je zakładają, a my w nie wpadamy, w te pułapki. Wpadali w nie nasi dziadkowie, wpadali w nie nasi rodzice i wpadają w nie nasze dzieci. Proponuję dosyć tego, dosyć. Eliminacja wroga jest lepsza od likwidacji pułapek. Łatwiej eliminować kłusownika niż zbierać pozostawione przez niego pułapki, wnyki i sidła, czyż nie? To też jest prawda, czyż nie? Śmierć wrogom ojczyzny.
Nie wiem, może polskim interesem narodowym jest sprzedawanie Polakom ropy po osiem złotych za litr, a wywożenie na Ukrainę trzydziestu tysięcy litrów za jedną złotówkę. To może polskim interesem narodowym jest wysyłanie Polaków na wojnę? My, społeczeństwo, mamy być jednorodne, mamy być narodem polskim, jednorodnym narodem. Przychodzę tutaj, aby prosić was o to, kiedy wrócicie do swoich domów, żebyście nieśli falę miłości, żebyście nieśli falę dobra, żebyście nieśli falę pokoju, bo to nie jest nasza wojna. To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
Kto nie skacze, ten za wojną! O, o, o! Kto nie skacze, ten za wojną! O, o, o! Kto nie skacze, ten za wojną! O, o, o! Bardzo dobrze. Kochani, skaczemy, skaczemy. No możemy pajacyki jeszcze zrobić. Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Piotr Wojciechowski? Wojciech Olszański? Paweł Kondratowicz? Wszyscy Polacy, którzy są z nami? Śmierć wrogom ojczyzny! Dziękuję. I tutaj, odnosząc się do naszej obecności, albo inaczej, do obecności NATO u nas, to było dwunastego marca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Samo się nie weszło do NATO. Odpowiednie osoby o odpowiednich nazwiskach to zrobiły. Był taki minister spraw zagranicznych, Geremek się nazywał. Był taki premier. Twierdził, że ma Buzek na nazwisko. No i podpisał wszystko taki ktoś, który miał taką pewną chorobę, ale o tym nie wiedział jeszcze wtedy. Nazywał się Kwaśniewski. Oczywiście to nie jest wina tylko ich trzech, bo wtedy to podpisał cały Sejm, cały rząd. Cały rząd, czyli cały rząd. Cały cyrk, wszyscy. Nawet ci, którzy wtedy byli przeciwko, jeżeli tacy byli, nie mieli siły przebicia i nie zrobili nic, mając większe możliwości wtedy niż my teraz. Jeśli, a jesteśmy w sytuacji gorszej, a możliwości mamy mniejsze. Ale ci, którzy nami rządzą, stwierdzili, że dobrze będzie dla elit światowych, europejskich, jak w Polsce będzie Unia Europejska i tu chociaż było, było referendum przeprowadzone, ale w sprawie wejścia Polski do NATO nie było referendum. Gady nie pozwoliły narodowi wypowiedzieć się. A naród w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku czym się zajmował? Przetrwaniem po transformacji ustrojowej, gospodarczej. Przetrwaniem w najgorszym okresie, kiedy upadały polskie przedsiębiorstwa, były likwidowane, za złotówkę przejmowane były majątki. I wtedy, sześć lat po opuszczeniu wojsk rosyjskich, wprowadzili wojska amerykańskie. Zaczęło się od Szczecina, potem poszło dalej. Bydgoszcz, Poznań i tak dalej. To było dwunastego marca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. I co jest najtragiczniejsze? Wtedy trwała wojna w Jugosławii. Nasze siostry Słowianki, nasi bracia Słowianie, Serbowie dwudziestego czwartego marca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku całe NATO, ale wiadomo, wi- wiadomo, że prym tam wiedzie Szap i Bertole. Stwierdzili, że nie mogą sobie poradzić z uporem Serbów, z ich gorącym pragnieniem utrzymania swojej ojczyzny. dwudziestego czwartego marca, czyli zaledwie dwanaście dni po wejściu Polski do NATO, rozpoczęła się operacja, nie umiem po szapowsku mówić, więc powiem, jak to się pisze, Allied Force. Niech się ze mnie śmieją, ja angielskiego znać nie muszę. Dziewięć lat chcieli mnie nauczyć tego języka, im się nie udało. Rozpoczęli bombardowanie. Rozpoczęli bombardowanie na początku obiekty wojskowe, infrastruktura militarna. No jest wojna, powiedzmy, że w porządku. Ale to trwało chwilę. Potem zaczęło się piekło dla cywili. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku bombardowanie szapowskie i brytolskie spowodowało zniszczenie, uszkodzenie osiemdziesięciu dziewięciu zakładów pracy, stu dwudziestu ośmiu innych obiektów przemysłowych i usługowych, stu dwudziestu obiektów energetycznych, sto czterdzieści osiem szpitali, przychodni, punktów leczniczych i hospicjów, sto osiemnaście obiektów radiowych i telewizyjnych, osiemdziesiąt dwa mosty, sześćdziesiąt jeden węzłów drogowych i tuneli, dwadzieścia pięć urzędów pocztowych i telegraficznych, siedemdziesiąt szkół, osiemnaście przedszkoli, dziewięć budynków uniwersyteckich, cztery akademiki, trzydzieści pięć kościołów, dwadzieścia dziewięć monastyrów. Jeden budynek ambasady chińskiej, trzy ofiary śmiertelne. Do dzisiaj Chińczycy im tego nie zapomnieli. Łącznie niecałe dwa tysiące ataków bombowych. Na w sumie niewielki kraj, jakim teraz jest Serbia, wtedy jako Jugosławia, jako Federacyjna Republika Jugosławii, mieli terytorium trochę większe. Serbowie w końcu musieli odpuścić. Sześć tysięcy rannych. Służby, wojsko i policja, około tysiąca zamordowanych. I o ile jeśli chodzi w czasie wojny służby mundurowe, to powiedzmy, że zabitych. Ale ponad dwa tysiące zamordowanych cywilów w Jugosławii. Przez kogo? Przez Brytoli i Szap. Bezwzględnie mordowali cywilów. A my teraz jesteśmy z nimi w sojuszu.
I nam przez ich działanie przypisuje się winę za to, co się stało. No nic dziwnego. Idziesz z bandytą? Trudno. Oni nas wpychają teraz w następną wojnę. Bo oni chcą kolejne interesy robić i będą je robili, ale naszą krwią. Na to nie ma naszej zgody. My jesteśmy w sojuszu ze światowymi oszustami, z Szapem i z Bertolami. To są światowi oszuści, wyzyskiwacze. Tradycje kolonialne, no nic dziwnego. Złodzieje, gwałciciele, mordercy, to są światowi zbrodniarze. Dla naszego dobra powinniśmy ten sojusz militarny opuścić. Ale jakiś larum tutaj podniesie w Polsce, jak to możliwe, rodacy, kamraci nie chcą sojuszu z Bertolami i z Szapem, bo my mamy świadomość i odwagę o tym mówić. Tylko że oni tego nie rozumieją, bo robią to celowo. No bo nie chcecie sojuszu z Zachodem, to musicie automatycznie chcieć sojusz ze Wschodem. Gówno prawda! My mamy sami z siebie być mocni, silni, samowystarczalni. To nasza siła wewnętrzna ma powodować, że ktoś będzie z nami chciał sojusze zawierać, a nie nas włączać w jakieś sojusze i nas wyzyskiwać. Polacy w większości tego nie rozumieją. Po raz kolejny tak czepiam się tych świadomych, którzy nie mają odwagi wyjść. Na nic wasza świadomość, jak nie macie odwagi wyjść z nią do ludzi. Tej ilości, tej masy ludzkiej potem brakuje, żeby przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Ale jest coś jeszcze gorszego. Rząd polski, inaczej, to ci, co zarządzają polską ziemią i rządzą nami, w ostatnim roku przeznaczyli na utrzymanie wojska amerykańskiego podobno, czyli to jest już ilość minimalna, zaniżona, dwadzieścia tysięcy tutaj jest zbrodniarzy amerykańskich. I to kosztuje minimum, to i tak jest już nieaktualne i niedoszacowane, dwadzieścia miliardów złotych. Do tego, kto będzie oburzony, trudno, obiecaliśmy prawdę, jaka by nie była, i taką przedstawimy. Ponad piętnaście miliardów Na obce państwo, na Watykan, na Kościół katolicki. piętnaście miliardów. Jak podali takie statystyki, czyli i tak są zaniżone oczywiście. A jak ktoś z nich twierdzi, że my kłamiemy, że kwoty są za wysokie, to niech je zdementują i stwierdzą, że jest czternaście milionów. To się przyznają, że miliard mniej, tak? To się tylko przyznają do tego, że ta kupa kasy idzie na obcego. Do tego doszło jeszcze od lutego tamtego roku do lutego tego roku, piękne roczne podliczenie, ponad dwadzieścia pięć miliardów złotych na pomoc Ukrainie tam i Ukraińcom tu. Pięknie. My też chcemy pomagać tym poszkodowanym przez konflikt, przez wojnę, uchodźcom, naprawdę poszkodowanym. My z chęcią im pomożemy. Przyjmiemy, wykarmimy, ogrzejemy, pomożemy. Tak, ale to my jako Polacy, gospodarze, mamy mieć kontrolę nad tym, kto to przyjeżdża i komu pomagamy. Bo tam też są Polacy, którzy po drugiej wojnie światowej zostali, bo ktoś może tego świata granice przesunęli. Oni tej ziemi nie chcieli opuścić, dostosowali się, stali się obywatelami Związku Radzieckiego czy Ukraińskiej Republiki Radzieckiej. I tam zostali, na naszych dawnych kresach wschodnich. I teraz ci Polacy, którzy tam teraz są, oni wymagają naszej pomocy. Ale my na tym kontroli nie mamy. Granice się otworzyły i my nie wiemy przede wszystkim, ilu ich to jest, osiem milionów, siedem, dziewięć, nie wiemy. Na granicy nie było ustawionego gęstego sita dla naszego bezpieczeństwa. Pomoc gościom była ważniejsza niż nasze bezpieczeństwo. Te kwoty są ogromne, ale rząd lekką ręką te pieniądze wydał. I jak to się ma do rodziców, którzy muszą pochować swoje malutkie dzieci, nasze polskie, małe, niewinne, bezbronne dzieci, chore na ciężkie, twierdzą nieuleczalne choroby. Na to pieniędzy systemowych nie ma, ale na obcego żołnierza amerykańskiego są. Brytyjskiego też, kanadyjskiego są. Na obcego urzędnika kościelnego watykańskiego pieniądze są. Na obcą społeczność w Polsce pieniądze są. Na dozbrajanie bojowników neobanderowskich na Ukrainie pieniądze są, a na polskie ciężko chore dzieci nie ma. Prosty przykład, w Nakle nad Notecią. Mała dziewczynka. Tragedia. Rodziców już nie ma, zostali się dziadkowie.
Wyjazd do Ameryki sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, leczenie trzysta pięćdziesiąt plus koszt to jest minimum pół miliona złotych. Na to nie ma! Ale na obcych pieniądze są. Kolejny przykład. Zrozpaczona rodzina zebrała pięć milionów złotych. Cieszyli się, zdążyli, zebrali, dziecko będzie uratowane. Za późno. Dziewczynka zmarła. Jak to jest możliwe, że pieniądze dla obcych są, a polskie dzieci umierają? Wojny nie ma, dzieci umierają, dlatego że im polski rząd nie pomógł. To są nasze pieniądze z podatków. A nawet jeśli te kwoty, które wspomniałem, które są na obcych przeznaczone, są z kredytów, to nieważne. Ratujemy życie naszych dzieci, naszych... Są dla nas przecież najważniejsi. Rząd polski ma ich gdzieś. Nie zależy na losie naszych dzieci, naszych przyszłych pokoleń. Za przeproszeniem zdychają w męczarniach, bo pieniądze się nie znalazły, bo obcy jest ważniejszy. I co takiej matce się powie? No trudno, musi pani zrozumieć, żołnierz ukraiński bardziej potrzebuje tych pieniędzy? No nie dziwić się, że czasami słów brakuje i tylko się włącza nienawiść do kogoś, który zieje nienawiścią do nas, a my się chcemy tylko obronić. Na co zasługują takie osoby, które tak naprawdę zgodnie z polskim Przedstawiciel Urzędu Miasta zasugerował, że sieje to nienawiść do narodu ukraińskiego i zgromadzenie ma być rozwiązane.